Cześć, tutaj Zioman i dzisiaj chciałem wtrącić swoje trzy grosze na temat bety Battlefronta, która całkiem niedawno się zakończyła. Żeby też całkowicie was nie zanudzać, drodzy widzowie, to obgadamy sobie resztę trybów, które znajdą się w finalnej wersji gry. Zatem zaczynamy. Bez bicia przyznam się, że w betę mogłem pograć dłużej niż tylko kilka rozgrywek, ale przynajmniej posmakowałem wszystkiego. Starć z gigantycznymi A T A T-ami w trybie Walker Assault, walk o kapsuły w Drop Zone oraz zamiennika trybu fabularnego, czyli przysłowiowej hordy zwanej tutaj Survival. Całkiem trafnie. Niestety miałem na głowie trochę bardziej przyziemne zajęcia, ale też same testy Battlefronta nie porwały mnie na tyle, by zarywać przy nich nocki. A jestem pewien, że gdyby tylko istniała taka możliwość, to szybko zmieniłbym priorytet swoich aktywności. Ogólnie w dzisiejszych czasach beta to takie demo ograniczone czasowo. Twórcy przeważnie prezentują nam praktycznie finalną wersję kodu, a największe testy to te obciążające serwery. Wiadomo, można poprawić jakiś balans, co DICE podobno robi już w trybie Walker Assault na Hoth, ale głównie to, czego doświadczamy w becie, w wielkim stopniu oddaje jakość produktu końcowego. Pewnie za kilka lat dema będą wspominać największe wapniaki takie jak ja, a bety będą nadal świetnym marketingowym zagraniem, by nakręcić hype i zarazić sporą część graczy swoim produktem. Chyba jeszcze nie wspomniałem, że w wycinek Battlefronta grało dziewięć milionów spragnionych wrażeń gra... znaczy się testerów. Może nie jestem targetem tej gry. Znaczy się świat Gwiezdnych Wojen uwielbiam, chociaż mam już w nim jakieś tyły i nadal nie wybaczyłem Lucasowi za odcięcie się od wszystkich książek rozszerzonego uniwersum, nadal jednak, nie licząc bardziej samochodowo-sportowych rozgrywek, trudno multiplayerowi zaczarować mnie na dłużej. Prawda, kiedyś pogrywało się w Bad Company dwa, Enemy Territory czy Counter-Strike'a, ale nie ma co bawić się w życiowego archeologa. Dobra, bez smętów i nostalgicznego zawodzenia. Jak wypadła beta Battlefronta? Solidnie. Dobrze. Porządnie. Tymi właśnie słowami bym ją określił. Bez szału, ale stabilnie. Najważniejsze, że serwery dobrze trzymały fason, bo obyło się bez większych akcji na Reddicie typu znowu nie mogę się połączyć i czy wyłączenie pola ochronnego coś zmieni. To po tragicznym starcie Battlefielda czwartego napawa tylko nadzieją na udaną premierę Battlefronta. Skoro jednak było według mnie dobrze, to czemu nie było rewelacyjnie? Cóż, tutaj mamy kilka odpowiedzi. Być może dostępne tryby i mapy nie były jakieś porywające? Graficznie i dźwiękowo to wręcz orgazm dla fanów i nie tylko, jeśli potrafimy ścierpieć to wieczne psium psium blasterów, ale wystarczyło spojrzeć na kaniony Tatooine, wulkaniczną skorupę Sullust czy krainę wiecznej zimy, o której śpiewał Kazik, by zakochać się w oprawie audio-wideo. Wracając do map i trybów, ja jako wieczny fan Conquesta myślałem, że od Walker Assault się nie oderwę i betę spędzę głównie w tym trybie. Co ciekawe, działania na Hoth wcale mnie nie porwały. Nie wiem, czy to wina chaosu na polu bitwy, wywołanym ilością i jakością towarzyszy broni, o których to powstawały memy, czy zatrzęsienia opcji ataku i obrony danym żółtodziobom, w tym i mojej osobie. Dodajmy do tego jeszcze bohaterów skaczących i mordujących mięso armatnie. Muszę przyznać jednak, że gdy dopadł mnie pewien astmatyczny jegomość, to aż wydarłem się do imprezowiczów. Hej, nie uwierzycie, Vader mnie zdusił!
Drop Zone na Sullust to element bety, który najbardziej przypadł mi do gustu. Starcia osiem na osiem, gdzie cele do zdobycia i obrony zmieniają się dynamicznie, przyciągnęły mnie na dłużej, a moi współgracze również byli zainteresowani walką o kapsuły. Szkoda tylko, że mapa nie miała zbyt wielu elementów wyróżniających i gdyby ktoś powiedział wróg na skałach, to równie dobrze mógłby mówić o otaczającym nas wirtualnym powietrzu. Tak czy owak, Drop Zone dostaje ode mnie największego plusa. Survival włączyłem tylko na jedną rundkę, na normalu. Chciałem sprawdzić, czym DICE próbuje załatać lukę po brakującym trybie single player. Było całkiem fajnie, tylko szkoda, że tak krótko. Wiem, że w pełnej wersji będzie piętnaście fal przeciwników, ale niedosyt pozostał. Tatooine to bardzo klimatyczna lokacja, w której sprawne oko dostrzeże nawet ludzi pustyni, a nam przyjdzie odpierać fale przeciwników niczym zombie czy jakąś inną hordę. System karcioszek i unlocków to żadna rewolucja, ale każdy znajdzie chyba dla siebie jakiś unikalny build, który wykorzysta, by mieć przewagę nad innymi. Zrezygnowanie z klas postaci to dość odważna decyzja, ale jakoś nie tęskniłem za podziałami, a dość szybkie nabicie kilku poziomów pozwoli na kustomizację naszego wojaka w takim stopniu, by jakoś do tego klasycznego rozwiązania nawiązać i wspomóc odpowiednio naszych braci krwi. Ostatnio DICE ujawniło szczegóły trzech nowych trybów. Hero Hunt to polowanie na bohatera. Jeden z graczy wciela się w legendarną postać, a pozostała siódemka próbuje go dopaść. Szczęśliwiec zdobywający fraga na głównym celu w następnej rundzie zajmuje jego miejsce i cała zabawa zaczyna się od nowa. Cargo to Capture the Flag ze sporym ułatwieniem. Rebelia i Imperium mają swoje bazy z zaopatrzeniem, a gracze muszą zwiedzić budynek wroga i wykraść jego zapasy. Nie musimy przejmować się tym, czy mamy swój ładunek na miejscu, by zdobyć punkty. Mecz zaczyna się stanem pięć do pięciu i wynik po piętnastu minutach jest decydujący o naszym zwycięstwie czy porażce. W następnym rodzaju rozgrywki główne skrzypce odgrywają droidy zasilające G N K, czyli tak zwane gonki. Gracze muszą w ciągu dziesięciu minut przejąć wszystkie trzy roboty, które do momentu zdobycia poruszają się po mapie. Komunikacja między towarzyszami broni jest nad wyraz wskazana, a brak bohaterów czy pojazdów upraszcza starcia droid runu. Maksymalna liczba zawodników sześć na sześć. Oprócz tego będzie jeszcze Fighter Squadron, czyli podniebne starcia myśliwców i nie tylko, Supremacy, czyli walka o zdominowanie pięciu punktów na mapie, Battlefrontowa odmiana Team Deathmatchu, czyli Blast oraz starcia bohaterów i złoczyńców w trybie Heroes versus. Villains. Nie zapominajmy o tym, co tygryski lubią najbardziej. Rozgrywka co-op, nawet przed jednym ekranem. Jest już wspomniany Survival, ale też są walki z botami w trybach Battles oraz Hero Battles, gdzie wcielimy się w Luke'a Skywalkera czy Vadera. Zresztą dociekliwi gracze odkryli już pliki dźwiękowe sugerujące pojawienie się takich legend jak Leia Organa, Han Solo czy Imperator, bo obecność Boby Fetta już dawno została potwierdzona. Wow, wyszło tego naprawdę sporo. Sporo informacji, które mam nadzieję rzuciły więcej światła na nadchodzącą wielkimi krokami premierę.
Battlefield w tym roku robi sobie wolne, a z pewnością fani tej serii będą obserwować poczynania Battlefronta. Kto wie, może niektórzy złożyli już nawet preordery. Co prawda zapowiedziano ostatnio dość drogi Season Pass zawierający cztery dodatki, ale to żadna nowość w dzisiejszych czasach. Podstawowa wersja będzie zawierać pięć lokacji, dwanaście map, a potem dojdzie jeszcze darmowy D L C w postaci Battle of Jakku. Czy w płatnych dodatkach znajdzie się miejsce dla starć w kosmosie? Raczej nie. Może w drugim Battlefroncie, znaczy się w drugim drugim. Na razie wybiegam chyba jednak za daleko w przyszłość. Premiera gry to dziewiętnastego listopada, a ja jestem pewien, że Battlefront zagości nieraz w moich listach top dziesięć. Mówił do was Zioman. Jeśli podobały wam się moje wynurzenia, to gorąco zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będziecie mogli tutaj znaleźć materiały związane z grami, a dodatkowo zapraszam na mój facebookowy profil dla graczy Wszystko o PlayStation cztery. Pewnie właśnie z niego przychodzicie, ale warto zareklamować. Dzięki i do usłyszenia.